Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na szybkim porannym fleszu. Platforma TradingView. Zaczynamy od dominacji Bitcoina. Za wiele się nie zmienia. Jakiś trend boczny z lekką tendencją wzrostową. Zobaczmy, jak inne kryptowaluty. Początek tygodnia. Coś się dzieje. Cardano no, zalicza sporą korektę już od ostatniego lokalnego szczytu. Bitcoin Cash. No to przez cały czas mamy trend boczny i jeszcze utrzymujemy się mniej więcej w tym kanale. Bitcoin S V. Sytuacja podobna, choć już wychodzimy dołem z kanału. A co się dzieje na Bitcoinie, bo to chyba interesuje wszystkich najbardziej. No, Bitcoin przebił linię trendu wzrostowego. No i na razie sytuacja jest taka. Przejdźmy na wykres tygodniowy. Duży trójkąt, odbicie od dolnej bandy, od górnej bandy. Czy zaliczymy kolejny raz dolną bandę? No takie są moje przewidywania. Jak się stanie, nie wiem, ale jest szansa, że tak będzie. Zobaczmy inne kryptowaluty. B N B trend boczny, ale też już tutaj jest szansa, że może wyjdziemy dołem. Enjin. Enjin przebił linię trendu wzrostowego. E T H. No E T H jeszcze się oparł na tej linii, co prawda przebił, ale tutaj mamy odreagowanie. Pytanie, czy się utrzyma. E T C. O, taki trend boczny. Zilliqa, hiperbola, która może już się nam zakończyła, chyba że teraz będziemy mieli odreagowanie i ta hiperbola się trochę tutaj nam rozszerzy. No ale też ta korekta może nam się pogłębić. Dash. Dalej w trendzie bocznym, ale przy dolnej bandzie. E O S podobnie. Litecoin podobnie. Tron. Tron też przebił linię trendu wzrostowego. Monaco. Trend boczny, ale też bardzo blisko dolnej bandy. B A T też nam przebił linię trendu wzrostowego. Czyli jak widać, linia trendu wzrostowego została na kryptowalutach naruszona. Zobaczmy, co się dzieje na Forexie. Euro U S D. No, odbiliśmy się od górnej bandy. Tą bandę trochę przesunąłem do góry. Zobaczmy w wykresie tygodniowym. Górna banda. Coś tutaj chyba nam się ta linia przesunęła, bo ona powinna być tu, o, w ten sposób. Tak, mamy duży kanał spadkowy i w tym kanale jeszcze taki mniejszy kanał też spadkowy. No, odbiliśmy od górnej bandy. Jak widać, przez większość czasu szliśmy przy dolnej bandzie. Czy będziemy znowu testowali dolną? Nie wiem, ale ostatnio był, była taka tendencja dość silnych wzrostów, silne spadki. Potem chwila niepewności, wyjście górą i teraz mamy odbicie od górnej bandy na euro U S D i powoli dolar zaczyna się znowu umacniać. Euro P L N cztery czterdzieści pięć za euro płacimy i złotówka po umocnieniu w dość silnym, krótkim okresie mamy osłabienie złotówki. I euro zaczyna nam się umacniać. U S D P L N, dolar poniżej czterech złotych. Ale pytanie, czy to się utrzyma? Jeżeli złotówka będzie globalnie nam się osłabiała, to raczej wrócimy powyżej czterech złotych za dolara. Frank do złotówki. Też mieliśmy bardzo silne umocnienie złotówki do franka. Zejście do poziomu cztery zero pięć, ale już mamy cztery piętnaście. Funt do złotówki. No tutaj akurat funt nam się osłabia i złotówka w stosunku do funta umacnia. Giełdy. Początek tygodnia, koniec tygodnia, praktycznie środa, mieliśmy tam już spore spadki. No i początek tygodnia zaczynamy od spadków, już dwie linie trendu przebite na indeksie S and P. Na DAX-ie sytuacja może niepodobna, bo tu linia trendu nam wytrzymała, ale DAX wyskoczył w kosmos i dość mocno poszedł do góry na początku. No i teraz ta korekta też spora, ale jeszcze powyżej linii trendu wzrostowego. WIG dwadzieścia utrzymuje się powyżej linii trendu wzrostowego, ale już ją testuje. WIG czterdzieści. Tutaj nie wrysowałem linii trendu, to może wrysujmy linię trendu. Linia ciągła, utrzymana, ale teraz bliżej. Szanghaj, czyli giełda w Chinach, jeszcze powyżej linii trendu i Japonia, o, linia trendu dość mocno przebita. Czyli można by to podsumować, że jeżeli, e, Stany jak wstaną po południu, nic się nie podzieje i nie będzie odreagowania, no to ten tydzień możemy pogłębiać korektę. No chyba że odrobimy dzisiaj te spadki i kontynuujemy wzrosty. No ale jest jakaś szansa, że ta korekta nam się będzie pogłębiała. Może pokażę jeszcze raz S and P i jeżeli nie będzie szybkiego odreagowania, no to raczej spodziewałbym się, że będziemy mieli spadki. No niby wszystko fajnie, koronawirusa już nie ma, wszystko odreagowywuje, ale no nie do końca. No uważam nadal, że te perturbacje będą, jakie mamy na rynkach i w gospodarce. No sytuacja jest rozwojowa i raczej spodziewałbym się jakichś bankrutów większych, ale jak widać jeszcze może nie teraz. Wakacje, niektórzy już mają, niektórzy za chwilę będą mieli. Mało się raczej dzieje na giełdach. Po wakacjach wybory w Stanach.
Może te wakacje przejdziemy jakoś bokiem, choć przy takim silnym spadku, silnym odreagowaniu, to no nie spodziewałbym się, żeby tutaj rynek zamarł nam nagle S and P w tym miejscu. No raczej będziemy kontynuowali wzrosty, przynajmniej przetestować tą żółtą linię tego trójkąta rozszerzającego, albo te spadki będą nam się pogłębiały. Zobaczmy jeszcze, co się dzieje na złocie. No, wpadliśmy w trend boczny, dzisiaj też jakaś korekta. I srebro, bo srebro dość mocno odbijało. A, i tu jeszcze odnośnie złota, to w złocie już przebiliśmy linię trendu wzrostowego, ale ta linia taka była rysowana trochę na wyrost, można ją skasować. Praktycznie złoto trend boczny przy lokalnych szczytach, a srebro, srebro przebiło linię trendu wzrostowego, mocny rajd w górę i na razie powstrzymany. Ropa, bo to jeszcze może być ciekawe, ropa też mamy przebicie linii trendu wzrostowego. A koronawirus, ilość zachorowań nam rośnie przez cały czas. Zobaczymy sobie na wykres logarytmiczny. No to to już było takie wypłaszczenie, ale idziemy gdzieś przez cały czas, procentowo jest to tyle samo. Linia prosta. Więc jakby nie mamy wygaszenia epidemii, przynajmniej według tych wskaźników, e, jakie są na TradingView. Dobra, zobaczmy jeszcze komentarze do komentarzy. Kryptus Altonius napisał: w przyrodzie jak w ekonomii są różne okresy aktywów i gatunków, które dominują w danym momencie. Znów przyjdą czasy gąbek i meduz. Jesteśmy ułamkiem milisekundy w zegarze wszechświata. No tu zasadniczo nie ma co dodawać. Można zaprzeczać temu, albo tworzyć różne teorie, różne bajki i żyć w jakiejś ułudzie, albo zaakceptować i przeżyć najlepiej jak się da ten okres, jaki mamy do przeżycia. No ja obstawiam tą wersję drugą, czyli starajmy się przeżyć jak najlepiej możemy, bo prawdopodobnie drugiej szansy nie dostaniemy. Choć można, tak jak powiedziałem, tworzyć sobie różne teorie i wierzyć w różne, e, różne rzeczy, że możemy się pojawiać wiele razy, albo że żyjemy wiecznie. E, dla tych, którzy, którym marzy się życie wieczne, zróbcie sobie taki, takie ćwiczenie myślowe.
Jak to by było, jakbyście żyli na przykład wiecznie na ziemi, już nawet powiedzmy, że na ziemi żyjecie wiecznie i macie co chcecie, po prostu macie co chcecie, zrobicie co chcecie, raj na ziemi po prostu. I tak sobie żyjecie. I no nie możecie umrzeć, to jest tak bez końca. Czyli po prostu nawet jakby wam się znudziło, nawet jakbyście już żygali tym życiem, już w ogóle robili wszystko, co tylko możecie, nie możecie umrzeć. Czy życie wieczne jest zbawieniem i takim czymś, za czym tęsknimy? Czy może być przekleństwem? Kiedyś taki film był, no już stary, już nie pamiętam tytułu, ale ogólnie chodziło o to, że byli tacy ludzie, którzy nie umierali, nieśmiertelni. Znaczy takich filmów też sporo jest. I no i też jeden z pobocznych wątków jest taki, że to nie jest takie super, jak sobie, jak nie możemy umrzeć. No ale to proponuję właśnie przećwiczyć sobie, zrobić sobie takie, takie ćwiczenia myślowe. Czy to jest dobre, jeżeli byśmy tak żyli wiecznie? W sytuacji super wyidealizowanej, najlepszej, jak tylko może, można by sobie wyobrazić. Czy to jest takie super, czy może jednak nie? Bo jeżeli nie, to może warto przeżyć to życie, jakie mamy najlepiej, jak potrafimy. Piotr Rataj napisał: siedzę parę lat w teoriach spiskowych, śledziłem sporo kanałów, po tych paru latach doszedłem do podobnych wniosków, które poruszasz. To odnośnie mojego ostatniego filmu, kto nie oglądał, to zapraszam odnośnie N W O, teorii spiskowych i jak to wszystko wygląda. Oglądam teraz te teorie tylko z ciekawości, ale większość jednym uchem wpada, drugim wypada. Każdy dodaje coś od siebie, czasami już wychodzą farmazony. No te farmazony to wychodzą przy większości filmach. Gdybym miał się przygotować na wszystkie możliwości, to by życia brakło. No tutaj prawda, tu e, niektórzy przestrzegają przed tym, przed tamtym i jak mielibyśmy tylko to robić, to byśmy nie mieli czasu żyć. Wyluzowałem i co ma być, to będzie. Trzeba korzystać z życia, a nie zamartwiać się czymś, co nie wiadomo, że się spełni. Będzie reset w dwa tysiące dwudziestym, no to będzie. Mam bunkry budować? No ale gdzie? Jakie? Mam spędzić życie w strachu i oczekiwaniu na kataklizm jakiś? Wiele właśnie różnych sekt, religii czerpie z tego, że będzie koniec świata, kataklizm. No kiedyś będzie, jakby fizycznie jest tak, że słońce nie będzie świecić wiecznie. Kiedyś przyjdzie supernowa i ziemia nam się spali w płomieniach słońca. Jakby to jest naturalna kolej rzeczy, więc na pewno nie będzie życie wiecznie trwać na ziemi, bo jest to fizycznie nawet niemożliwe, więc takiego kataklizmu nawet nie trzeba być wielkim naukowcem, żeby go przewidzieć, bo jakby jest faktem.
Ale może nie stanie się to za naszego życia. No chyba że spadnie jakaś duży, duży meteoryt i rozwali całą ziemię. No jest taka opcja. Ale czy życie w strachu jest rozwiązaniem? Jak mówię, dużo religii żeruje na tym i dużo ludzi w to wierzy. A dużo sekt, bo tutaj dużo sekt jeszcze żeruje na tym, że na przykład się to stanie za rok, za miesiąc, za dwa, za piętnaście. Dobra, lećmy dalej z komentarzem. Szkoda życia. Naprawdę już bokiem mi te wszystkie teorie wychodziły. Ile fejków ludzie powielali. Później jeszcze poczytałem sobie o błędzie poznawczym i to mi naprawdę otworzyło oczy. Wszyscy ci spiskowcy przekazują nam tylko dowody na swoją teorię i kompletnie, kompletnie nic nie mówią o innych ewentualnościach. No to jest kolejny, kolejna rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę, jeżeli interesujecie się teoriami spiskowymi, a nawet nie tylko, tylko przeważnie ktoś pokazuje jedną stronę medalu i tylko tym, czym się interesuje, a jakby nie patrzy na to z boku, z zewnątrz, globalnie, jakie są inne możliwości. No i tu można się przejechać, bo się zafiksujemy na jednej rzeczy i świata poza tym nie widzimy. Wiele osób wsiąknęło, wsiąkło w coś takiego, że właśnie zajawiło się daną rzeczą, jakby porzucając całą resztę. Zupełnie bez sensu. Pokazują jedną stronę medalu. Będzie sto teorii, że nie mają racji, to mówią tylko o tej jednej, która potwierdza ich teorię. Myślcie samodzielnie. No dokładnie. Bardzo też często w filmach, które ludzie pokazują, przytaczają e, przeważnie e, jakieś potwierdzenia tego swojej teorii, a nie pokazują tych przeciwstawnych. Ja staram się, jak już coś opowiadam, jakby w trakcie mojego monologu przytaczać też argumenty na to, że może być coś inaczej. Starać się sam ze sobą dyskutować i też radzę ludziom, żeby sobie zrobili takie ćwiczenie umysłowe i dyskutowali samemu ze sobą. Jeżeli jesteście zajawieni na coś, no to postawcie się w sytuacji drugiej osoby i starajcie się znaleźć argumenty przeciwne swojej teorii. Bo może się okaże, że tych przeciwnych argumentów jest dużo więcej niż tych za. I tak z doświadczenia wam powiem, że jak się zajawiłem na czymś i potem jak zacząłem szukać tych argumentów przeciwnych, no to okazuje się, że one obalają te argumenty, które wydawało mi się, że są nie do obalenia na początku. No i tak można większe rzeczy poobalać. No ale czemu tego ludzie nie robią? Z wygody, a w większości dlatego, że nie mają wiedzy i że im się po prostu nie chce. Nie chce im się poszukać, pomyśleć, zastanowić się, tylko biorą jak leci. No i to jest takie wygodne. No wiadomo, że nie ma co dyskutować z każdym zdaniem i z wszystkim się sprzeczać, bo, bo byśmy znowu stracili życie na doszukiwanie się, gdzie jest prawda, gdzie jest kłamstwo. To też nie o to chodzi, bo tutaj prawdy i tak nigdy nie dojdziemy, bo jest tyle obliczy prawdy i tyle możliwości, tyle jakby e, składowych, które w całości pokazują nam, jak wygląda świat, ale których i tak nie poznamy, tych wszystkich pojedynczych cząstek, więc może szkoda też wnikać, ale też możemy bardzo łatwo odfiltrować sobie takie e, skamy i różne teorie, które no, na pierwszy rzut oka są od razu widać, że coś z nimi jest nie tak. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę, do usłyszenia i do następnego razu.